Widzowie, dzisiaj będziemy sobie otwierać nasze, uwaga, uwaga, nasze czterdzieści dwa stardropy. Pamiętacie, był taki event. Są czterdzieści dwa stardropy. Otwieramy je teraz, w tym momencie. I co, pierwszy start? No nie za bardzo. Ja zapomniałem sobie wyciszyć, dobra. Robię tak. <laughs> To możecie nie słychać, ale dobra, otwieramy to bardzo szybko. Może coś fajnego będzie. Po co to się męczyć, kurde, z tym megabox otwierałem przed odcinkiem. Ogólnie, więc... O, mityk. Nie. A, to był skin, dobra, to był skin. No, niezły skinek, niezły skinek, powiem. Lecimy dalej. Czy jakąś techniką to otwierać? Otwieramy to. Dobra, o kurde, mityk. To spłuczka, spoko. Tak za darmo to spoko. Epicki. Monety, spoko. Epicki. Puerto Rico. Znowu epicki. I Charlie, co jest? Dobra, teraz technika. Buźka. Oczko. Niestety nic nie wypadło. Teraz tutaj, tutaj. O kurde! Mityk, kurde! Nie, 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 nie. Kiełek, kiełek, wypadł, kiełek. Ej, stary, patrz. Alpiter, patrz. Kiełek, kiełek.
Kieł.
Otwieramy dalej. El, dzisiaj już trafiłem z dwóch zadymiarzy.
No i fajnie.
Tego sama. Dobra. Taki, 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 taki. Ajajaj, nie pykło. Dlatego Piotr mówił, żeby głosować na Star Drop. Hmm, bardzo ciekawe.
No, Star Drop.
Dobra, epicki kolejny.
Star, Star Drop według mnie lepszy.
Ty. Czuję się, jakbym otwierał teraz sto Star Drop.
Tak, kiedyś był taki event.
Kurde, no. Niech coś wyleci kiedyś. Kurde, nie no, nie.
I czy dostałeś to?
Nie no, dobra, już, już szczęście wyczerpałem.
Ile dostałeś? Aha.
Ale dobra, tyle z tego monet jest. No dawaj! Koniec?
Okej.
Koniec. Ile błyskotek?
No dużo.
Co jest? No dobra, kupujemy coś za błyskotki na O D C. Kupimy sobie golowego Mortisa. Więc widzowie, fajny opening był. Oczywiście wam te, wy też macie megaboxy i stardropy, bo ja megaboxy otworzyłem przed odcinkiem. No i nie mam stardropów. No to co? Cześć!